Cześć! Dziś opowiem Wam o Annie Marii Żukowskiej. Lecz jeszcze zanim zacznę opowiadać, zostawcie łapkę w górę, aby więcej osób się o tym dowiedziało i subskrypcję, żeby być na bieżąco z takimi ciekawostkami. Anna urodziła się 11 czerwca 1983 w Warszawie. W młodości wstąpiła do Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Z jego ramienia kandydowała do Rady Dzielnicy Mokotów w 2010 i do Rady Miasta Stołecznego Warszawy w 2018, lecz za każdym razem przegrywała. Sukces odniosła w 2019, kiedy została posłanką, którą jest do dziś. W 2024 nie udało jej się zostać europosłanką. Anna Maria jest postacią kontrowersyjną. W 2021 powiedziała, że mężczyzna może urodzić dziecko, a w 2024 nazwała ofiary rzezi wołyńskiej starymi trupami. Żukowska 13 maja 2025 na zdalnym spotkaniu Krajowej Rady Sądownictwa dołączyła w wannie. Do zobaczenia!